Witajcie na kanale A G D Pro, kanale, na którym będziemy przedstawiać produkty z naszej oferty. Na początek przedstawimy produkty z serii Retro. W tym konkretnym odcinku chłodziarko-zamrażarka marki Midea, model M D R D sto sześćdziesiąt osiem w kolorze czarnym. Także oglądajcie. Ze względu na swój gabaryt, urządzenie to to doskonałe rozwiązanie dla osób poszukujących małej i praktycznej lodówki. Jej wysokość to osiemdziesiąt cztery centymetry, co kwalifikuje ją do lodówki podblatowej. Jej szerokość to pięćdziesiąt sześć centymetrów. Jest to najszersza lodówka w naszej ofercie z gamy retro. Jej pojemność to sto szesnaście litrów, z czego szesnaście litrów jest to komora zamrażarki, a sto litrów to komora chłodziarki. To, co wyróżnia tą lodówkę, to unikalny design. Jest ona stylizowana na produkty retro, czyli posiada zaokrąglone rogi oraz elegancką, wyprofilowaną rączkę. Lodówka posiada nóżkę poziomującą, dzięki której możemy dostosować ją do nierównej powierzchni. Przejdźmy teraz do wnętrza naszej pięknej lodówki. Urządzenie to posiada zawiasy samodomykające się, dzięki temu mamy pewność, że lodówka zawsze pozostanie zamknięta. Lodówka wyposażona jest w trzygwiazdkowy zamrażalnik. Można uzyskać w nim temperaturę do minus osiemnastu stopni Celsjusza. To, co wyróżnia to urządzenie od innych, są to szklane półki. W większości lodówek podblatowych są to półki druciane. Urządzenie posiada również specjalną półkę na butelki oraz szufladę na warzywa i owoce. Ułatwia to organizację całej przestrzeni w lodówce. Drzwi lodówki posiadają dodatkowo dwie półki, które w łatwy sposób można zdemontować. Na pewno ułatwi Wam to jej czyszczenie. Dodatkowo można uzyskać, e, dodatkową przestrzeń na wyższe produkty. Lodówka posiada sterowanie mechaniczne, czyli pokrętłem w łatwy sposób można ustawić pożądaną temperaturę. Dodatkowo jednym przekręceniem można wyłączyć całkowicie urządzenie. Lodówka posiada oświetlenie L E D. Z lodówką otrzymujecie cały komplet dokumentów. Jest to karta energetyczna, na której widać, że klasą energetyczną tego urządzenia jest klasa F. W starym oznaczeniu jest to klasa A plus. Dodatkowo urządzenie jest wyjątkowo ciche. Co widać na karcie energetycznej, jest to tylko trzydzieści dziewięć decybeli. Dołączamy również instrukcję obsługi wielojęzyczną, oczywiście również w języku polskim. W kolejnych odcinkach pokażemy Wam pozostałe produkty z gamy retro, chłodziarki, jak i minibary. Dlatego zapraszamy do oglądania.